Panie i panowie, panowie i panie, witamy w Omanie, który poza piaskiem ma w sobie sporo wody. O niej będzie ten odcinek, prezentuję dowody. Dobrze, to jeszcze drugim słowem wprowadzenia, bo łatwo się pogubić, skoro najsłynniejsze wadi świata to w Jordanii wygląda zupełnie inaczej, prawda? Wikipedia tłumaczy wadi jako łożysko rzeki. W Omanie jest ich kilkaset. Jedne suche, drugie suchsze, a trzecie tak mokre, jak tylko można sobie wyobrazić. W tym odcinku szukamy najlepszego.
Cześć, śmieszne pieski. Wadi Tiwi. Here we come.
To jest alternatywa dla osób bez 4x4.
Słuchajcie, 3 razy sprawdzajcie, gdzie jedziecie.
Z parkingu szliśmy dosłownie kilka minut w dół po schodach do wodospadu, który widzicie za mną. A dalej można zejść i po linie zejść do niższej części wadi, skąd już trzeba popłynąć, zamoczyć się całkowicie. Ja mam wrażenie, że wadi są tutaj trochę jak takie ukryte skarby, że jesteś gdzieś pośrodku niczego, jedziesz jakąś drogą szaloną i nagle okazuje się, że jest tu taki skarb i jest ich w Omanie niezliczona ilość.
Idę eksplorować tę część Wadi Tiwi, która dostępna jest tylko dla prawdziwych mężczyzn.
To nieprawda, ja po prostu jestem chora i nie będę się moczyć. Ale będę podziwiać piękno Wadi Tiwi z góry.
No to nie choroba. Let's see. Tutaj mam grunt. Ludzie. Przecież tu nikogo nie ma. O, cześć.
Czy ty prowadzisz kanał na YouTubie? Gdzie bądź?
Tak, to ja.
Cześć, bardzo miło, oglądamy też.
Siemano.
Cześć, Kuba.
Siemano.
Tam jest Ilona.
Wadi Tiwi to jest omański park rozrywki. Można tutaj na wiele różnych sposobów dotrzeć. Na przykład przy pomocy wielogodzinnego trekkingu. My mamy spaczoną perspektywę Wadi, bo głównie utożsamiamy je z Wadi Rum. Ale z grubsza chodzi o dolinę, przez którą może, ale nie musi płynąć woda. Nasz przewodnik powiedział, że tutaj woda się praktycznie nie zatrzymuje, co powoduje, że moglibyśmy nazwać Ten strumień rzeką, ale może on wyschnąć. Jest to przygoda typu kanioningowego. I teraz zabijcie mnie, ale nie wiem, jaka jest różnica między kanionem a wąwozem.
Nie kąpię się tutaj, bo mój stan zdrowotny na to nie pozwala. I bardzo nad tym ubolewam. Ale gdybym się kąpała, to też mój strój nie zmieniłby się wcale. Czyli zostałabym w t-shircie i w długich spodniach, bo tak tutaj też jest kulturowo odpowiednio. Więc chciałam wszystkich zachęcić do tego, żeby jednak, no zwłaszcza kobiety, żeby nie odsłaniały za dużej ilości ciała, bo powinniśmy uszanować po prostu kulturę, która tutaj jest.
To jest tak świetna przygoda. I tak można kontynuować i kontynuować i kontynuować do kolejnego baseniku i kolejnego okienka.
Warto było przejechać tą drogą.
Warto było szaleć, tak. Tak.
Idziemy w górę. Większość trasy pokonujemy schodami. I mam wrażenie, że to jest coś, co się zmieniło, bo w niektórych recenzjach czytałam o tym, że jest bardzo strome zejście w dół. Można zejść drogą łagodną i wtedy idzie się schodami do wodospadu, albo można wybrać wersję bardziej niebezpieczną, bardziej stromą i wtedy schodzi się bezpośrednio do wadi. Także opcje są dwie. On poprowadził nas łagodniejszą. Powiedział też, że jest to jego jedyna praca. No tutaj na wsi to nie wiem, czy są inne opcje na jakiś zarobek. I że dziennie tak zazwyczaj ze dwa razy schodzi z turystami do wadi. No też cała kolejka jest tutaj innych współprzewodników. Więc zważywszy na to, że to jeszcze nie jest popularne miejsce do odwiedzania Wadi Tiwi i też trudno się tutaj dostać, no myślę, że faktycznie tak dwa zejścia na osobę to pewnie jest taka średnia. Myślę, że dobrze jest wesprzeć takich lokalnych przewodników, ale gdyby ktoś bardzo chciał pójść sam, to jak najbardziej można. Do schodów jest dojść całkiem prosto. Na Google Maps są zaznaczone jako Tiwi Up. Tak po prostu.
Ja traktuję to jak opłatę za atrakcję.
Tak, bo samo wadi jest bezpłatne.
No właśnie. Dziś atrakcja zdecydowanie dla mnie. Wadi Shab.
Idziemy takim wąwozem wzdłuż rzeczki, która płynie tam w dole, bo potem będziemy do niej wskakiwać.
Czy polecasz tą trasę w czwartym miesiącu ciąży?
Polecam.
Bo podróż to właśnie jest taki powrót do dzieciństwa, do tej beztroski. Nie? Tak my się teraz czujemy na tym wyjeździe, nie mając absolutnie żadnych zobowiązań przez te 13 dni. Pod tym względem Oman, jeżeli chodzi o łatwość podróżowania, jakieś takie
No właśnie tę beztroskę. To jest kraj numer 1.
Ludzie kochani, no tam musisz zanurkować, żeby wbić się do tej jaskini. W jaskini jest po prostu jakiś park rozrywki, a jeszcze się wchodzi wodospadem, najpierw po linie, a później po skałkach. Przechodzisz się przez takie okienko i tam masz kolejny poziom. Ja myślałem, że to jest tak, o, możecie sobie przejść widokowo, fajnie, a tam dla chętnych jest jeszcze opcja, jak się podpłynie. Nie. Teo Wadi jest po prostu świetne. Jak coś się zaczyna na Wadi, to już mi się podoba. Wadi Mujib, Wadi Ram, Wadi Tiwi, Wadi Shab.
A tutaj wadi jest nieskończenie wiele.
Jest po prostu ładnie, ładnie.
Trasa z łódki do kąpanka albo z kąpanka do łódki ma 3 km i zajmuje podobno około 45 minut. Tyle nam zajęła?
Być może.
Około. Idzie się troszkę takim płaskim betonem, trochę kamieniami, trochę takimi wzniesieniami, ale cały czas z pięknymi widokami.
Dzisiaj dla odmiany zamieszkaliśmy pod dachem w pokoju 202.
Kontrola.
Łóżko dwuosobowe, dostawka, łazieneczka z prysznicem. Czyściutko, fajniutko, za 10 wariatów.
Na bookingu 16, ale nie robiliśmy rezerwacji. Przyjechaliśmy tu bez żadnego bookingu i zaoszczędziliśmy.
Jak widzisz, nie zawsze spaliśmy w namiocie. Na prawie połowę naszych noclegów wybieraliśmy pensjonaty, bo czasami w podróży bywa tak, że niektóre miejsca ograniczają naszą spontaniczność.
Idziemy przed wschodem słońca w stronę plaży, żeby dojść tam odpowiednio wcześnie i zobaczyć, czy uda nam się zobaczyć. Zobaczyć, czy uda nam się zobaczyć. Czy uda nam się spotkać małe żółwiki.
Spokojnie, jest piąta. Możesz popełniać błędy.
Dzięki.
Natomiast bez względu na sukcesy,
Wielkie brawo dla Zonci za rozkminienie tego, jak to zrobić, bo normalnie to tutaj się idzie z wycieczką za ciężkie siano, a my idziemy za lekkie siano. Zdecydowanie nie jest to najlepszy moment na zobaczenie żółwików, bo od czerwca do sierpnia jest ten sezon. No i wtedy zobaczenie małych żółwi na plaży albo dużej żółwicy jest praktycznie pewne. My, jeżeli zobaczymy jednego, to będziemy mieli farta.
Tu był żółwik. I to niedawno. Mam nadzieję, że dał radę, że już sobie pływa w morzu tutaj. Na żółwiki po drodze czyhają niebezpieczeństwa. Niby mają niedaleko z plaży do morza, ale są tutaj ptaki, dla których ich jajka są cennym kąskiem. I właśnie teraz mamy okazję to obserwować. To naprawdę jest trudna rzecz urodzić się takim żółwikiem, wykopać się z ziemi, wydostać się ze swojej skorupki i dojść bezpiecznie do morza. Podobno czasami żółwiki też się gubią, nie wiedzą tak do końca, w którą stronę iść, więc to musi być taki szybki, żwawy proces. Ja po prostu stwierdziłam, że dlatego my ich dzisiaj nie widzimy, bo dzisiaj jest piątek 13 i one nie chciały się urodzić w taki dzień, kiedy miałyby mieć niepowodzenie. Więc poczekają do jutra. Dowiedzieliśmy się, że panie żółwice, kiedy wychodzą na ląd, robią to zazwyczaj wieczorami i zakopują swoje jajka przy plaży, właśnie po to, żeby były bezpieczne i żeby ptaki nie wiedziały, gdzie ich szukać. I potem takie jajeczko jest około 55 dni tam zakopane głęboko, zanim taki żółwik zdecyduje, że to jest ten dzień, że on próbuje wydostać się na powierzchnię.
Co tam detektyw Zońson?
Oglądam ślady. I tutaj jakieś takie bardzo duże ślady jakby gigantycznej mewy albo ścierwnika. Większość turystów, żeby zobaczyć żółwiki i żółwice składające jajka, kieruje się do Ras Al Jinz. Nie mam pojęcia, czy dobrze to wymawiam, ale mówię tak, jak się pisze. No i tam rzeczywiście szanse są prawie że stuprocentowe, że zobaczymy te żółwiki, bo jest to rezerwat, w którym zajmują się ochroną żółwi, no i jest to bardziej taka zorganizowana akcja. My jesteśmy w Ras Al Had i tutaj jest typowa dzikość, czyli jeśli masz szczęście, to zobaczysz żółwiki, jeśli nie, tak jak my, no to próbuj następnym razem, czyli dokładnie tak jak na, nie wiem, safari. Na plaży nie można wstępować w nocy, czyli po 20 trzeba się stąd ewakuować, także spanie przy plaży odpada. Można potem wrócić o poranku.
Do Wadi Bani Khalid dochodzimy prostą, betonową drogą i zaskakuje nas piękno przyrody otaczającej nas tutaj. Większość osób dochodzi do miejsca, w którym jest wodospad, w którym są kąpiele, ale można kontynuować szlakiem żółto-biało-czerwonym i wtedy dojdziemy do jaskini, w której w dole płynie rzeka.
Słyszycie, jak woda płynie? W jaskini zobaczymy jedno ze źródeł wody w Wadi Bani Khalid. Ona się tutaj troszeczkę akumuluje i stąd też wypływa, zasilając strumień, ale nie jest on stały. W związku z czym nie możemy powiedzieć, że w Omanie są rzeki. Ale zróbmy sobie lekką odmianę od tych nie rzek.
Trochę przypadkiem trafiliśmy do pięknego miasteczka Birkat Al-Mus, którego nazwę podobno tłumaczy się jako bananowe jeziorko. I tutaj spacerujemy sobie teraz po ogrodach. Bananowce mijaliśmy i banany faktycznie były, ale są też palmy, palmy daktylowe. I w ogóle daktylki to jest tak wspaniały słodycz, który my na nowo w Omanie odkryliśmy. Słodycz, który daje nam przyroda, zero przetworzenia, wspaniale się sprawdza w tych temperaturach. No i Oman słynie z nich.
Ta zieloność mówi mi jedno. Ten odcinek Afladżu, czyli falacz, bo tak mówi się na pojedynczy fragment, spływa wodą. I zobaczcie, tutaj uchylasz sobie okienko, puszczasz wodę i powodujesz, że jest ona rozdzielona. Ponoć czasownik faladża oznacza rozdzielać. Ten system jest naprawdę unikalną sprawą w skali świata, a w Omanie mamy jakieś totalne tysiące kilometrów afladżu. Wydawać by się mogło, że taka konstrukcja naprawdę niewiele daje. Tymczasem skutecznie grodzi tutaj trasę i kieruje rzekę w tę stronę. Czuję się jak jakiś bubr, konstruktor, inżynier, kiedy to tłumaczę. Wow!
A woda w Faladżu często płynie z Wadi. Tak było na przykład w Wadi Bani Khalid i w Wadi Tiwi. A potem widziałam, kiedy spędzałam dzień z rodzinką omańską, zabrali mnie do ogrodu i tam widziałam, jak ich ogrody są zasilane właśnie wodą z Faladżu i właśnie biegnącą z Wadi Bani Khalid. Więc tak to jest zorganizowane. Być może tutaj też płynie ona z jakiegoś okolicznego wadi.
Tam kraska. Stop, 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 poczekaj. W ogóle z tej perspektywy nie widać było jej kolorów jej piór. Wow. Wjechaliśmy sobie na wzgórze z masztem telekomunikacyjnym i stąd w pełnej okazałości widać ten bananowy basenik.
Tę oazę.
Kurde, ale robi wrażenie.
Tutaj w tej miejscowości, w górach Jabal Akhdar, naprawdę widać, że system faladżowy to nie jest fikcja, to jest coś, co nadal żyje i nadal pomaga w uprawie roślin, bo dzięki właśnie niemu mieszkańcy tutaj tej miejscowości mogą swoje uprawy prowadzić.
Teraz idę prawdopodobnie najbardziej spektakularnym fragmentem faladży w całym Omanie.
Ten falik płynie aż do miasteczka znajdującego się tutaj obok. Tam za wzgórze.
Czyli mają pompę i idzie do kampów.
Water go this way. Take this closest and this rocks here. And the water he come here.
Kto widział poprzedni odcinek, może już kojarzyć Mohammeda. To przykład historii będącej dla mnie esencją podróżowania, bo poznaliśmy ziomka na plaży, po czym spotkaliśmy w Wadi Bani Khalid, po czym spaliśmy u niego na podwórku, a przy kolacji ustaliliśmy, że jeszcze jedno miejsce wymaga odwiedzin. Po czym
Pa!
Rozpoznanie oferty, omańskiej oferty Wadi byłoby niepełne, więc idziemy z ekipą na Wadi Hawi. Howar.
Hour.
Hauer. Wadi Hauer. Ponoć najbardziej przygodowa, więc pani gdzie bądźowa zostaje.
Goodbye! Have fun! <laughs> See ya! <laughs>
What's wrong with you, my friend?
tych ziomeczków, którzy nam towarzyszą, też poznaliśmy w Wadi Bani Khalid.
Lead us. Guide us. Muhammad. Wadi Hauer. Przygodowe. Troszkę pływania, troszkę chodzenia, troszkę budzenia się ostatnio. Co? Ale jedną z lepszych rzeczy, które spakowałem ze sobą i to polecałbym wszystkim wybierającym się do Omanu, są budki wodne. Muhammad pytał, kto skacze. On stąd skacze.
Crazy! Chyba najlepsze w całej tej przygodzie jest to, że jesteśmy całkiem sami. Nikogo innego nie spotkaliśmy. To jest kosmos. Kosmos to za dzień. Co za przygoda, serio. To na pewno nie jest dla każdego, ale dla tych, dla których to jest, jest to bardzo.
No a dla tych, dla których to nie jest, mamy jeszcze ostatnią garstkę piachu.
Przepraszam! Na cukrowe wydmy! Dobrze jedziemy? A patrz, jak nam pokazuje! Kochany! Tędy! On chyba źle idzie. Panie! Na cukrowe wydmy!
Jak dotrzecie na to białe, to już jak króle zaraz wjeżdżacie plażą pod same Sugar Dunes. Ja tutaj co chwilę sprawdzam instrukcję od Rafała i bardzo, bardzo dziękujemy. <laughs> Naprawdę są mega pomocne.
Rafał, go!
Fata Morgana. 190.
To zrobię na 110, tak?
Tak. O, 180 low tire pressure. 120.
Wożę babę czołgiem po plaży, nie mogę gadać. A ziomek bagim się zakopał. I kładziarz odjechał. Hey, what happened? I thought you were stuck.
No, no.
What a machine, wow.
Thank you. Thank you so much.
So you're good, yeah? You don't need help.
Yeah, we are good. We are good. I think the fan is the fan sensor is not working. That's why I have a check engine.
Aha.
But it should be good.
Okay.
Should be good. Thank you very much.
Chłopcy rozwiązali zagadkę śladów, które mnie trochę korciły jako offroadowego żółtodzioba. Mówię, nie no. Wjeżdżają tu samochody? Coś tu nie gra. I nie wjeżdżają tu samochody.
Autopromocja.
W naszej grze planszowej Gdziekawostki mamy taką kartę specjalną Offroad 4x4. Ona pozwala podjechać na planszy o dwa pola, ale jak ma się ją ze sobą w kieszeni, no to można
Zwykłym samochodem. Na wydmy. Wjeżdżać.
To była autopromocja.
90 days, 3 months.
3 months now.
Yes.
From France.
Yes. Now 3 months.
Amazing.
And again, 2, 3 months. Yes. 3 months to go back.
Nice road trip.
Yeah, but this is the benefit of retirement.
<laughs>
Work too much, so now I can go home. I can enjoy spending my money.
Yeah.
Tak sobie jedziemy. Zachwycamy się wydmami, zachwycamy się plażą. No ale nie zachwycają nas śmieci wszechobecne, no. I do tego
Tak, człowiek ma tutaj pole do poprawy. I to niekoniecznie Omańczyk człowiek, Omanka.
to ogólnie człowiek.
Jesteśmy nad Morzem Arabskim, Zatoka Omańska po drugiej stronie, Pakistan, Indie.
A kto tam wysyła śmieci? Europejczycy. Więc każdy, po prostu mówiąc ogółem, chodzi o gatunek, no.
Homo homini homus est.
Lupus.
No właśnie, człowiek człowiekowi człowiekiem.
No. I naturze człowiekiem.
Sami sobie to żeśmy... Ech.
Myślę, że to, że człowiek naturze człowiekiem, to jest czasami problemem.
Ale ja nie znam na tyle łaciny. Zaśmiecanie świata to wielki błąd, a wielkim przywilejem jest pokazywanie go. Dziękujemy za to, że byliście z nami w Omanie i zapraszamy na kolejne przygody. Pozdrawiamy i do zobaczenia gdzie bądź!